Dzień dobry. Świąteczna kapusta kiszona mi się skończyła, więc postanowiłam, że dzisiaj ukiszę następną turę. U mnie dzisiaj jest 4 kg kapusty białej, a przy okazji ukiszę też czerwoną. Pierwszy raz to robię i mam nadzieję, że wyjdzie bardzo dobra. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak robię kapustę białą, to w opisie filmiku znajdziecie link do kiszonej kapusty. Czerwoną kapustę kiszę w ten sam sposób. U mnie dzisiaj jest czerwonej 2,2 kg. Do tego dodałam 45 g soli kamiennej, 200 g dodam, bo jeszcze zetrę marchewki i około pół łyżeczki kminku. Dodam większą część do białej. Dzisiaj robię tylko z trochę mniejszą ilością marchewki w białej. Ostatnio robiłam bardzo dużo, wyszła prawie czerwona, ale ona była dobra. Jej nic nie brakowało. Ale cała kapusta, którą kisiłam 4,5 kg, ona poszła mi cała na święta. Czyli do bigosu, do pierogów, no, do wielu rzeczy. No i przy okazji jeszcze zostało trochę na surówki. I teraz ja tutaj już tą kapustę czerwoną, białą zaraz wymieszam, ale zależy mi na czerwonej najpierw, żeby pokazać. Nie mam większej tu miski. Ja ją wymieszam. Ja ją wcześniej posoliłam. Już tutaj jest też kminek. I teraz ja to wymieszam dobrze, żeby jeszcze puściła sok. Trochę pougniatam. Jak ją wymieszam, to odstawię na około godziny, żeby sok puściła. Od czasu do czasu przemieszam ją. Kapusta biała już jest zapakowana w słoiki. Te są słoiki bardzo dobre, bo są specjalne, fermentacyjne, czyli nie potrzeba tutaj niczym obciążać, bo one są specjalne do kiszenia. A tutaj nie mam, muszę dokupić jeszcze z kilka. A tutaj mam słoiki zwykłe, no i tutaj będę musiała zastosować jakieś obciążenie, żeby kapusta była cała w soku. I teraz pakujemy. Kapusta stała chyba z 1,5 godziny i puszczała sok. I teraz musimy ją dobrze ubić. Ona sok już ma swój, puściła, ale jeszcze trzeba ubić, żeby ten sok wyszedł z niej cały.
No i zobaczcie, i soku coraz więcej jest. Bo tu zresztą nawet widać w misce. Ja biorę tak trochę z góry, trochę z dołu. No i trzeba mocno, mocno ubić. No i niestety musiałam sobie <laughs> jakoś poradzić, więc tutaj położyłam gazę na wierzch kapusty i do szklanki wlałam wodę. To jeszcze przez noc puści mocniej soku, a gdyby się okazało, że jednak tego soku nie jest dużo, to rozrobię w niewielkiej ilości wody sól i zaleję, żeby pokryło bardziej, ale to zobaczymy po nocy. I teraz zobaczycie, jak się naciśnie, to soku jest więcej. Muszę obowiązkowo kupić takie słoiki i to jest bezproblemowe kiszenie. Nie trzeba nic robić. Te słoiki są fermentacyjne, ale ja tak czy inaczej każdego dnia otwieram, sprawdzam, jak to wygląda i przekuwam szpikulcem, żeby gazy jeszcze dodatkowo wyszły. I to samo będziemy robić w tej kapuście. Jutro zobaczę, czy ona soku więcej puściła i oprócz tego ją wyciągnę i szpikulcem ponakłuwam. To przynajmniej raz dziennie trzeba robić, żeby gazy wyszły. I zostawiam to na około 10 dni. I w trakcie będziemy sprawdzać, jak się zachowuje kapusta. Tak jak wspominałam, kapustę czerwoną kiszę pierwszy raz. Zobaczymy, jak wyjdzie. Kisiłam już różne inne rzeczy. I paprykę, i kalafiora, i cukinię. I nawet szklarniowe ogórki. Ale nie polecam. One nie bardzo dobrze się kiszą. I teraz jeszcze pokażę Wam, jak wygląda sytuacja po całej nocy. To po około 12 godzinach. I widzicie, tutaj jest bardzo dużo wody. Sok puściła kapusta, a tutaj jest trochę mniej. Więc ja tą wodę teraz odleję. Te szklanki wypłuczę. I teraz, aby trochę się... Tak, to wezmę tak samo, też pod bieżącą wodą trochę wypłuczę. Ale w międzyczasie tak szpikulcem przekuję. I zobaczcie, jak gdzieś tak w trzech miejscach. I zobaczcie, jak gazy odchodzą.
Dobra. I teraz tak, tutaj jest za dużo, więc ja trochę niedużo przeleję tutaj, bo stąd soki już prawie wychodziły na zewnątrz, a tutaj były potrzebne. I ja myślę, że ach, może trochę za dużo przelałam. Wleję tak. Tutaj już są ściereczki, które nadają się z powrotem do użytku. Więc tu wkładam. Ja to wczoraj mówiłam, że to jest gaza. Nie, to jest pieluszka tetrowa. I następne. Tak, żeby to wyrównać, żeby było w miarę równo. I dodam tutaj nową wodę, żeby ta woda nam nie kisła. I to widzicie, że to jest dobrze. Gdzieś tu widziałam. A nie, nie ma. I teraz drugą szklankę. No tutaj jest trochę gorzej włożyć, bo jest niższy poziom, ale już zobaczcie. Już jest trochę lepiej. I to samo i będę... O, tutaj nacisnę mocniej. Tutaj nie jest tak łatwo. I to samo zrobię jutro. I teraz te słoiki już są na dzisiaj gotowe, ale przy okazji pokażę, jak wygląda nasza biała kapusta. I widzicie, zobaczcie. Patrzę się, czy wszystko dobrze widać. Widać. Widzicie, tutaj soki są. Chociaż w tych słoikach nie ma takiej potrzeby, ale ja dla takiego jakiegoś przekonania starego, że tak jest lepiej, zrobię i przynajmniej jestem spokojniejsza, że wszystko jest dobrze zrobione. Teraz wypłukałam ręce, bo jeszcze chcę tutaj trochę podusić. I obawiam się, że tutaj będzie trochę za dużo i tu za dużo, ale to zobaczymy na koniec dnia albo ewentualnie jutro. Zakręcam, no i czekamy na efekt. Tak jak wspominałam, kapusta kiszona, wiadomo, ona się ukisi dobrze, chyba żeby jakaś gatunkowo była zła, czyli bardzo mocno była podsypana nawozem, no to wtedy może być problem. Ale interesuje mnie bardzo kapusta czerwona i na pewno jedno i drugie Wam pokażę.
Tak jak obiecałam, tak robię. Zobaczcie, tu jest kapusta po 10 dniach kiszenia. Akurat jest w trakcie robienia surówki do obiadu. Polecam zrobić, bo ona w smaku jest inna niż biała, ale jest równie pyszna.